Zmieniać plan, czy nie? Oto odpowiedź w sześćdziesiąt sekund. Jeśli rośniesz w siłę i wyglądasz coraz lepiej, kochasz swoje ćwiczenia i masz je opanowane, nie kombinuj. Częsta rotacja tylko utrudnia mierzenie postępów. Kiedy warto coś podmienić? Gdy ćwiczenie boli lub zaostrza kontuzję. Gdy zmienił ci się grafik z sześciu treningów na trzy, dostosuj plan treningowy. Gdy dane ćwiczenie cię zniechęca, a sama myśl o nim gasi motywację. Gdy od dawna brak progresu siłowego w danym ruchu i masz go już dość. Gdy przestało działać, słaba pompa, gorsze czucie mięśni, zakwasy krótsze niż po innych ćwiczeniach. Nie zawsze potrzebna jest rewolucja. Po prostu co jakiś czas wprowadzaj zmiany. Lżejsze tygodnie, czyli deload, zmianę objętości i intensywności, krótsze przerwy, inne zakresy powtórzeń, tempo, kolejność i warianty chwytu lub kąta. Zasada na koniec. Im dłuższy staż, tym częściej drobne, przemyślane korekty.